No wiecie, moi drodzy, no powiem wam szczerze, że ja już naprawdę bardzo, ale to bardzo długo odkładam ten temat. Ja już zdążyłem chyba ten... Kuźwa, ja to tam zostawię. Nieważne. Ja już bardzo długo ten temat odkładam i chyba przyszła pora, żeby wreszcie zrobić to. Poruszyć ten temat i sprawdzić, czy Big Shock robi dobrą kawę. A że mamy cztery smaki, jak mówiłem, jednego postanowiłem wysłać komuś, dlatego że ja nie chcę ten temat ruszać. Nie ma najmniejszej możliwości JBJ, nawet mnie nie namawiaj. Jest to przyszykowane, będzie wysłane. Mamy cztery naprawdę porządne smaki, między innymi jeden, który i tak już przetestuję, to wiecie, no nie będę Americano, kurde, testował, nie ma najmniejszej możliwości. Mamy cztery smaki, zaczniemy sobie od tego najbardziej rozpowszechnionego, czyli Vanilla Latte. Będziemy potem szli, nie wiem, kurde, orzechowych kaw nie było w ogóle, a mieliśmy jeden irlandzki Irish Cream Irish Blend, czyli pójdziemy po to. To zostawimy sobie na koniec, rozłożymy to sobie na dwa odcinki, czy może nie? Wiecie co? Zróbmy to tak. Te dwa najpopularniejsze weźmiemy sobie w tej rotacji, a dwa kolejne weźmiemy sobie kiedy indziej. Ja myślę, że w najbliższym czasie. Siemano ekipa, witam was serdecznie. Vanilla Latte, Big Shock Coffee Vanilla Latte. Zobaczymy, jak to Big Shock robi dobrą kawę, czy w ogóle robi dobrą kawę. Trudno mi cokolwiek powiedzieć, dlatego że wiecie, Czechy, a na czeskich stronach recenzentów napojów ja nie bywam. Ja po prostu postanowiłem sobie, że te kawy zrobię kiedyś tam podczas któregoś Coffee Week. Coffee Week już trzykrotnie była, ja tych kaw nie ruszyłem. Puszka jak najbardziej w Big Shockowym stylu. Mamy wanilię, kremowy, taki biały kremowy po prostu background, mamy logo, mamy oznaczenie, że to kawa, mamy po prostu... W sumie ja tak patrzę na to, to kurde no... Charakterystyczne dla serii kawowej. O, tak powinniśmy to powiedzieć, bo wiecie, mamy tutaj ta sama historia, tym razem biały background i nie, no ja jestem ciekaw tego espresso bez dodatku cukru. Czy to w ogóle jest jakiś Czekaj, to jest kuźwa tylko kawa i nic więcej. Jezus Maria, ja może jednak zamienię, kurde, tamto na to. Ja już wolę, kurde, Americano próbować, a nie to. Dobra, jak już zdecydowałem się wysłać tamto, a najgorsze ścierwo po prostu okazuje... Ja myślałem, że to jest słodzone słodzikami! No to się okazuje, że to w ogóle nie ma nic w sobie. Przejdźmy do składu, do wartości odżywczych. Po prostu. Ja pierdzielę, żeś się wpieprzył w najgorsze ścierwo, jakie mogłeś po prostu. Dobrze, że mają tutaj ogólnie wartości odżywcze na 250. Dobra, mamy odtłuszczone mleko najprawdopodobniej. Kawa zrobiona z wody oraz ekstraktu kawowego. Pełnotłuszczowe mleko. Cukru mamy... A nie, tutaj mamy pełnotłuszczowego mleka tyle. Cukier, aromaty, waniliowy ekstrakt, regulator kwasowości, kwas cytrynowy najprawdopodobniej. No ale to już chronić przed wszelkiego rodzaju ciepłem. 138 kilokalorii, 1,4 grama tłuszczów i 1 gram kwasów tłuszczowych nasyconych, 24 gramy węglowodanów, z czego cukrów mamy również 24 gramy, pełna, nie powiem co. 6,9 grama białka i soli 27 setnych grama. Powiedziałbym coś, gdyby teraz trendem nie była liczba o 2 mniejsza od 69. Trendy te są naprawdę... I to pomyśleć, że to małe dziecko to zapoczątkowało. Niesamowite! Ja muszę kiedyś, kurde, pierdyknąć, nie wiem, 66. Dwie te same, a jak odwrócić 99, jaka magia, kurde! Dobra, otwórzmy to i sprawdźmy. Po uprzednim wymieszaniu tego wystało się naprawdę to bardzo długo, więc dlatego te wszelkiego rodzaju aromaty i ekstrakty na pewno zgromadziły się na dnie. Kiedyś jak ja podrzucę jedną puszkę, wydaje mi się, że to będzie jakaś rare puszka, bo w przyszłości na pewno będę, jeżeli znajdę jakąś robotę i postanowi mi się odpieprzyć naprawdę porządnie, wiecie, na temat monsterowy, to kurde jakieś rare monstery pewnie będą tutaj na kanale testowane. Ja najbardziej liczę, że uda mi się zdobyć ruską Javę. Ja naprawdę, kurde, ze wszystkich tych Jav, rare Jav, bardzo bym chciał spróbować tą właśnie. Nie tylko dlatego, że słowiański napój, ale tak po prostu. Dobra, otwórzmy to i sprawdźmy.
Trochę wyprysnęło, ale jakoś zachowana. Jakby w ogóle nie wyprysnęło, to by było bardzo źle. O kurde, ej, pachnie bardzo dobrze. Ej, pachnie naprawdę waniliowo, naprawdę w taki przyjemny sposób, jak serek z Piątnicy. No bo skąd? Nie no, nasz homogenizowany z Blackpolu tak nie pachnie. Świeżuch tak nie pachnie, kurde, z Figanda. Po prostu pachnie to, oczywiście pachnie też kawą, jak najbardziej, ale pachnie to jak najbardziej tą wanilią z serka z Piątnicy. Dobra, kolorystycznie będzie to klasyczny kolor kawowy, prawda? Prawdziwy kolor kawowy, brązowy, moi drodzy. Nie ma tutaj żadnych dziwnych kolorów, nic więcej, nie. Jest to jak najbardziej brązowy, kremowy wręcz brązowy kolor. No i co? Ile czasu to minęło, tak tyle po prostu potrzebowaliśmy, żebym ja potrzebowałem, żeby po prostu zebrać się w sobie, żeby usiąść tutaj i to przetestować. Czy warto było? Wasze zdrowie, widzowie, sprawdźmy to. Czemu tak długo się z tym zbierać? Czemu ja jestem takim idiotą, który po prostu postanowił, że ot. Ja jednak może wezmę te Big Shocki kawowe, ja jednak wezmę je w inny dzień. Jednak w inny dzień je wezmę, nie. Następne El Clasico, El Clasico. Kurde! Przecież... Nie no, nie rozumiem tego, nie rozumiem po prostu. Przecież to jest świetne. Przecież to jest naprawdę... Kurde. Jeżeli ta kawa smakuje tak, mamy jeszcze orzechową, mamy jeszcze o smaku likieru Irish. Nie patrzę na to, co będzie następne, kurde, nigdy w życiu. Ja to po prostu dam, o, mojej mamie. Ona gustuje w tych kawach bez cukru, kurde, i tak dalej. No w sumie nie bez cukru, ona naprawdę mało słodzi, ale ona, kurde, ona na pewno znajdzie w tym radość życia. No i dobra, jeżeli miałbym powiedzieć coś o smaku, to jest to Co ja chcę czuć, jeżeli piję kawę o smaku waniliowym. Naprawdę ten posmak waniliowy tutaj jest przekozacki. Jest to po prostu genialny posmak waniliowy. Sama ta kawa po prostu jest tutaj w idealnym poziomie, takim jak ja lubię. Nie przejmuje całego napoju, a jest wyczuwalna. Jest jak najbardziej po prostu wszystko tak idealnie zrobione. Jeszcze słodycz. Ja lubię bardziej słodkie kawy. Ja mówiłem wielokrotnie przy okazji tych testów kawowych, że ja jestem fanem kaw, gdzie jest wyczuwalna kawa, ale ja nie mogłem, ale ja nie dopowiedziałem, że ja lubię słodkie kawy. Nie do przesady, ale słodkie kawy. No naprawdę jak na przykład Irish Blend albo nawet Irish Cream. Nie, Irish Blend to był cholernie słodki, ale za to tak dopieprzony smakowo, że ja pierdół. Jeżeli udałoby mi się kiedykolwiek zdobyć jakąś lepszą wyglądowo puszkę, to ja byłbym mega zadowolony z tego powodu. No i jak ja mówię, no kurde, smakowo jest to po prostu jasna cholera. Czemu kurde ja się z tym pierdzieliłem tyle? Po prostu JBJ, powiedz mi dlaczego? Ostatnio mi powiedział, kurde, weź no te kawy zrób, dlatego że no stary, no kończą ci się filmiki na zapasie, no to może kurde weź już w końcu te kawy. No i wziąłem, no i proszę bardzo. Mamy chyba kurde atak na miejsce drugie. Salted Caramel tego nie przebije, ale stary, wydaje mi się, że to jest najlepsza kawa o smaku waniliowym, jaką miałem przyjemność pić. Kawa do śmietanki i dodatków smakowych to jest idealny poziom 85% do 15% śmietanki i dodatków smakowych do kawy. A sam posmak waniliowy i tak dalej to jest około kurde 40% do 60% tej śmietanki i dodatków słodzących tym razem. Więc kurde. Ale ta wanilia tutaj jest tak zarąbista, tak zarąbiście mi smakuje. Posłuchajcie, jak to jest w ogóle z kofeiną? Czy to jeszcze jest gdzieś podane? Ile to ma w sobie kofeiny? Nie, ale jak mnie pamięć nie myli, to tego rodzaju napoje kawowe to miały od 18 do 30 mg kofeiny. To tutaj jakby tak wyśrodkować to 24, możliwe, że to ma 24 mg kofeiny. Sprawdziłbym, czy na którejś nie ma. W sumie przy espresso by to było powiększone, bo wiecie, samo espresso w sobie Ma ci dać po prostu kopa, takiego jaki ci da napój energetyczny. Dobra, czy tutaj jest gdzieś 24 godziny do spożycia i tak dalej? Nie, nie ma. Nie ma tutaj podanych wartości kofeinowych, ale mógłbym się domyślić, że to jest coś od 20 do 24 mg na 100 ml. Stawiam to na drugim miejscu, nie ma nigdzie indziej więcej. No ja jestem zadowolony, ja jestem jak najbardziej zadowolony, moi drodzy, bardzo polecam, jeżeli jesteście na Czechach i lubicie kawy waniliowe, to na pewno ta wam zasmakuje w 100%. Ja nawet mogę oddać moje dwie ręce, kurde, że zasmakujecie w tej kawie.